Eksperyment Wędrująca woda to ciekawe doświadczenie, które wymaga od dziecka nieco cierpliwości, a przy tym jest bardzo łatwe w przygotowaniu i nie wymaga dużego nakładu materiałów. Do przeprowadzenia zabawy, a jednocześnie doświadczenia w domowym laboratorium potrzebne będą 3 szklanki o takiej samej wysokości, woda, ręcznik papierowy, łyżki do mieszania barwników i barwniki spożywcze lub kolorowa bibuła. Jak stworzyć kolorową wodę z wykorzystaniem bibuły? To proste zadanie, które już na początku zainteresuje wszystkich przedszkolaków. Bibułę potnij na mniejsze kawałki i włóż do szklanek. W doświadczeniu wykorzystaliśmy kolor żółty i niebieski, by dodatkowo obserwować proces mieszania się barw podstawowych i tworzenia barwy pochodnej koloru zielonego. Zalej bibułę niewielką ilością ciepłej wody i rozpocznij własną obserwację. Co stało się z wodą? Woda stopniowo zmienia kolor. Dla uzyskania szybkiego efektu własnoręcznie wyprodukowanych barwników pomieszaj wodę łyżką i odstaw na chwilę swoje mieszaniny. Po upływie kilku minut wyciągnij bibułę, delikatnie odciskając nadmiar wody łyżką. Nasze barwniki są już gotowe, a powstałe kolory bardzo intensywne. Następny etap: papierowy pasek. Do przygotowanych szklanek włóż złożony w pasek papierowy ręcznik. Pierwsze reakcje polegające na zwilżeniu ręcznika zaobserwujemy niemalże natychmiast. To dodatkowy plus całego doświadczenia, jednak kolejne etapy wymagają godzinnego odstawienia doświadczenia na bok. Ale nie martw się tym. W tym czasie możesz bacznie obserwować przebieg wody i notować swoje doświadczenie lub narysować wszystkie podjęte dotąd działania. Sprawdź, ile wody zmieściło się na Twoim pasku papieru. Z pomocą rodziców lub starszego rodzeństwa użyj centymetra i zmierz pojemność wody w szklankach. Czy stan wody jest zmniejszony? Narysuj kreskę, która wyznaczy granicę. Dzięki temu będziesz mógł sprawniej oszacować kolejną dawkę wypływającej wody. Co dzieje się z naszym doświadczeniem po upływie 2 godzin? Sami zobaczcie i sprawdźcie. W szklance z czystą wodą pojawił się kolor zielony. Barwa pochodna, która powstała dzięki połączeniu barw podstawowych żółtej i niebieskiej. To cenna wskazówka. Jeśli zabraknie Ci zielonej farby, możesz sam stworzyć ten kolor na podstawie obserwacji dzisiejszego doświadczenia.
Eksperyment obrazuje wędrówkę wody, jaka ma miejsce w roślinach. Papier składa się głównie z włókien roślinnych, w którym znajdują się kapilary. Kapilary to takie cieniutkie rureczki, dzięki którym w roślinach woda może być transportowana nawet na wysokość powyżej 10 metrów. Zachęcam do zabawy w małego naukowca i wykonania własnego eksperymentu w domu.